Witajcie, witajcie. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie i że mnie dobrze słyszycie. I właśnie w związku z tym, że w związku z tym, że jeszcze tutaj nikogo nie widzę, to mam prośbę, dajcie znać, dajcie znać w komentarzu, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. Czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. Daj znać w komentarzu, drogi widzu, droga widzko, ponieważ nie wiem, czy wszystko dobrze zadziałało. Będę wdzięczny za jakąś informację. Tymczasem zaczniemy za momencik, zaczniemy za momencik naszego live'a. Dawno się z Wami w zasadzie nie widziałem w taki interaktywny sposób, bo dawno nie robiłem w zasadzie od czasów pamiętnego streamu dla Marysi Ślązak, by poleciała do Rzymu na badania kontrolne. Dziś Marysia jest, jest w Rzymie ponownie, więc to jest i dobra, i zła wiadomość. Zła, że musiała tam lecieć, żeby włoscy lekarze na nią rzucili okiem. A dobra, no, że udało się polecieć, bo to jest konieczne, żeby włoscy lekarze rzucili na nią okiem. Natomiast od tego czasu, od czasu, gdy zbieraliśmy na jej poprzedni lot do Rzymu, nie było żadnego live'a, więc, więc no, stęskniłem się trochę za bezpośrednią interakcją z wami, ale jedno się nie zmienia. Nie piszecie, czy mnie widać i nie piszecie, <laughs> czy mnie słychać, mimo że o to proszę nawet banerkiem. Można się, można się, słuchajcie, nieźle wpienić. No ale <laughs> ja nie będę się wpieniał, po prostu powiem, co mam do powiedzenia. O proszę, tymczasem Kamil Zielazek mówi, że, że siemanko. Kamil bardzo asertywnie nie mówi, czy mnie widać, czy mnie słychać, po prostu się przywitał. Bardzo to dobrze z twojej strony, Kamilu, że się przywitałeś, ponieważ jesteś jednym z inspiratorów mojego dzisiejszego live'a. Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze myślisz, bardzo dobrze słyszysz, bardzo dobrze usłyszałeś, ponieważ jednym z inspiratorów jesteś mojego live'a, ale także jesteś jednym z dwójki tak naprawdę, jednym z dwojga inspiratorów, bo pierwszy był, bo pierwszy był właśnie, właśnie pierwszy byłeś ty, pierwszy był twój wpis na Facebooku, który zacytuję. Uwaga, cytuję Kamila Zielazka. Kamil Zielazek dzisiaj przed południem napisał tak: a wiecie, że dziś za darmochę można posłuchać, co Maciej Gnyszka ma do powiedzenia w ramach projektu BreakYourLimits. Być może kojarzycie Maćka z kilku rozmów na moim kanale YouTube na temat rozwoju przedsiębiorczości. A jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego, to polecam nadrobić tę zaległość. Przy okazji Maciek prowadzi też całkiem ciekawy kanał na YouTube. Tu Kamil podlinkował mój kanał. Poza polecam tym bardziej BreakYourLimits, że po przesłuchaniu kilku wykładów podjąłem już kilka kluczowych decyzji. Temat biznesu dostępny jest za free tylko do północy. No właśnie i o tym będzie dzisiejszy live. Ale upłynęło, słuchajcie, parę godzin, parę godzin od tej wiadomości od Kamila, a napisała do mnie na LinkedInie pani Magdalena. Pisze do mnie pani Magdalena, dodając mnie do znajomych, pisze tak. Dzień dobry panie Macieju, wysłuchałem dzisiaj pana inspirujące wystąpienie na BreakYourLimits. Jest mi bliskie pana podejście do biznesu. Z przyjemnością zapraszam do sieci kontaktów i tutaj imię i nazwisko. Więc no, gdy jedna i druga osoba się do mnie odzywa, to pomyślałem, że kurczę, chyba coś faktycznie jest na rzeczy. No i, i faktycznie na stronie, którą właśnie, słuchajcie, Wam zalinkowuję w komentarzu, ale też na, na banerku, o tutaj macie ten adres bit kropka l y, to łatwo wpisać, ale po ukośniku musi być napisane wielkimi literami B Y L M G. To jest skrót of BreakYourLimits M G, ponieważ jest to mój personalny, specjalny link. I teraz wejdźmy sobie, właśnie wejdźmy sobie na tę stronę, wejdę na nią razem z wami, bo tak fajnie pomyślanej konferencji jeszcze nie widziałem. Mianowicie, zaczęła się ona wczoraj, będzie trwała przez pięć dni, będzie omawianych pięć obszarów i każdy z obszarów przez dziesięciu prelegentów. Więc macie do, do wysłuchania w sumie pięćdziesięciu ekspertów. I teraz e, jest tak, że cała konferencja jest dostępna za darmo.
I tutaj tym przyciskiem możecie się za darmo zapisać. Obszary jakie są, to psychologia i rozwój osobisty, biznes i zarabianie, zarządzanie pieniędzmi i inwestowanie, zdrowie i energia, relacje z innymi. I całą konferencję możecie ogarnąć sobie za darmo. Wczoraj była psychologia i rozwój osobisty. Tu wystąpili Leszek Cibor, Łukasz Jakubiak, Leszek Blanik, Dorota Filipiuk, Andrzej Cichocki, Sylwia Królikowska, Łukasz z Nieprzeciętne Życie, Natalia Kwiatkowska, Fryderyk Wielkolud, <laughs> Fryderyk Karzełek oczywiście, Michał Kanarkiewicz, Rafał Dudek, Piotr Pająk, Damian Dyrazek, Krzysztof Król, tego gościa to kojarzę z reklam na YouTubie, które mnie niesamowicie irytują, ale no offense, Wioletta Nowacka, Justyna Pytko, Patrycja Pruchnik, Marcin Osman, pff, dziesięciu prelegentów, skrajnie różnych jak, jak widać. Biznes i zarabianie. Tutaj będzie tak, Paweł Tkaczyk, Piotr Michalak, Paweł Królak, Jacek Branas, Kamil Zawistowski i Michał Witkowski. Same znajome twarze: Bartek Popiel, Paweł Danielewski, Maciej Dudko, Piotr Motyl, Marta Woźny-Tomczak, Wojciech Bizub, doktor Irena Kamińska-Radomska, Jan Gajos, Mirek Burnejko, Michał Świątek-Brzeziński, Adrian Kołodziej, Daniel Kubach, Maciej Gnyszka, Beata Kapcewicz, Bartosz Langa, Marek Jankowski i Basia Piasek. No, w zasadzie poza mną przyznacie, że, <laughs> że bardzo ciekawi prelegenci. Następnie osiemnastego października, czyli pojutrze, no to no powiem, że też arcyciekawe towarzystwo, bo tak, Daniel Siwiec, Phil Konieczny, Mateusz Warmuz, Wojciech Orzechowski, Radek Rygielski, Przemek Wojewoda, Bartek Nosiadek, Robert Gawenda, Marcin Iwuć i znany Wam bardzo dobrze Paweł Zakrzewski. Następnie zdrowie i energia. To już może to mnie mniej interesuje, bo mama ziołolog ro, robi mi wszystko. Relacje z innymi, no to też mnie mniej interesuje, bo generalnie trochę o tym, tym wiem, ale proszę, proszę bardzo, Andrzej Sobczyk na przykład będzie. Więc no słuchajcie, mega event, bardzo ciekawie pomyślany, bo Im, im szybciej się zapiszecie, tym, prawda, będziecie mieli darmowy dostęp do większej liczby dni. No i teraz, e, oczywiście, gdyby którejś z prelekcji jakoś tam Was bardziej poruszyła, no to później będziecie mogli sobie, e, będziecie mogli sobie e, wykupić dostęp do danego nagrania, e, albo wykupić w ogóle dostęp do wszystkich, e, do wszystkich tych nagrań. Więc no, powiem Wam, że tak pomyślanej konferencji to ja na oczy nie, nie widziałem. Jest to no, naprawdę dość ciekawy koncept Damiana Redmera, któremu niniejszym gratuluję. Więc no, naprawdę zachęcam do, zachęcam do wzięcia udziału. Dzisiaj do północy możecie usłyszeć ten mój speech. On był na, na jakiś taki głupi tytuł w rodzaju tam czy chrześcijański przedsiębiorca powinien być bogaty albo coś w ten deseń. No ale okej, no przywykłem, że najczęściej o to, o wypowiedź tego typu <laughs> jestem proszony, więc nie marudzę, udzieliłem wywiadu, bo to było w formie rozmowy ponadgodzinnej, więc w ogóle rzadkość dla mnie, bo rzadko kiedy w ogóle udzielam wywiadów, natomiast no, było to fajne, więc mi się podobało, jakby co, do północy możecie sobie posłuchać, co tam inni prelegenci z tego obszaru też mówili. No i cóż, tyle, od, ty, tyle ode mnie. Do północy jest jeszcze prawie cztery, no nie, trzy, trzy godziny i piętnaście minut, więc nie aż tak wiele. Jeżeli macie tam dziesięciu prelegentów z dzisiejszego działu, no to chwilę się zejdzie oglądanie, dlatego nie przedłużam. Zachęcam do rejestracji i cóż, pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia. Trzymajcie się, śpijcie dobrze. Pamiętajcie, że o dwudziestej trzydzieści na YouTubie czeka premiera cotygodniowej porcji dobrych wiadomości. Pozdrowienia, cześć.
Na koniec mnie jeszcze pyta Kamil Zielazek, czemu zostałem piosenkarzem? Kamilu, to powołanie. Ja od zawsze lubiłem śpiewać godzinki, na przykład w zasadzie wszędzie, także pod prysznicem, więc piosenkarstwo to jest moje głębokie powołanie. Śpijcie dobrze, cześć.